Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym haulu. Haul jest z Sinsaya. Ja mam tutaj znowu bardzo duży karton z rzeczami, ale to nie będzie tylko jedno zamówienie, bo jeszcze takie mam dwa, ale małe i połączę to wszystko tutaj w jedno. Żeby, słuchajcie, nie przedłużać, zacznę już. Ja już w ogóle jak tylko przyszło mi to zamówienie, mówię, nie, ja to muszę nagrać, bo przyszły mi takie piękne rzeczy do domu. I właśnie od rzeczy do domu sobie zaczniemy. Już mówię, że chciałabym je po prostu też porozstawiać. No i zacznijmy sobie od tych rzeczy. Tutaj mamy... Czekajcie, bo też... A nie, dobra, nie trzeba. Myślałam, że jeszcze trzeba będzie taśmę przecinać. A nie, chyba trzeba będzie. Zobaczcie. To jest taka patera biała na takiej ryflowanej jak gdyby nóżce. Nie wiem jeszcze, czy na owoce raczej nie, bo ja na owoce potrzebuję czegoś większego, ale albo na słodycz, albo na jakieś orzechy tutaj na stolik, żeby... Tu można też stworzyć jakąś kompozycję ze świeczek też będzie bardzo ładnie. To jest pierwsza rzecz. Pamiętajcie, że wszystkie linki bezpośrednie macie na dole w opisie i zazwyczaj dodaję te linki w takiej kolejności, w jakiej kolejności pokazuję Wam tutaj rzeczy. Także to mamy jako paterę na stół. Bardzo ładna, elegancka. Ja w sumie pokażę Wam też może na stole, jak wygląda. Dobra, zrobię Wam tutaj takie przebitki. Rzecz. Aha, to będą chyba szklanki. Tak, to są szklanki. Ja szklanki trochę muszę już wymieniać, bo te, co mam, już takie się zrobiły średnie od zmywarki. Zobaczcie, też taki w ogóle bardzo ładny kształt. One są od środka też takie ryflowane. Nie będę doszukiwała się pojemności, ale one je można w zmywarce, można w zmywarce. To ja chyba takie 4 szklaneczki mam. Super, będę mogła już sobie kilka wymienić. Tutaj mam chyba też jeszcze dwie też same szklanki. Ale tak, myślę, że tak, ale no sprawdźmy. Powinnam też przede wszystkim posprawdzać, czy nic nie jest pobite.
I never really know what's going on. Look at me.
Teraz tutaj też coś ślicznego. Wow. Aha, wiem. To są kieliszki do wina. Zamówiłam tylko dwa, no bo ja mam trochę kieliszków do wina. Z różowego szkła. Zastanawiałam się jeszcze nad tymi opalizującymi. Takie są też piękne opalizujące. Ale zdecydowałam się na takie różowe. No i to są dwa. Dwa takie. One tu mają też takie wypukłości. Jest duża pojemność ich.
Times like all you want to do is run. Hear me out.
Ostatnią rzeczą, którą pokażę Wam już w użyciu, to jest, słuchajcie, taki biały, bardzo klasyczny, fajny kosz na śmieci. On jest nieduży, zobaczcie, tutaj jest pufa. I mi on służy właśnie w sypialni, tu przy toaletce. Też Wam wrzucę link, bo on jest w ogóle jakiś mega tani. Jeżeli chodzi o rzeczy do domu, to to mamy wszystko. A teraz będzie mierzony też haul. Będę pokazywała, a za chwilę będę mierzyła. Zacznę od pierwszej rzeczy, od czapki z daszkiem. Jest to coś dla mnie no bardzo, bardzo nietypowego. Tak jak mówiłam, linki macie na dole. Jak wejdziecie sobie w link, to będziecie miały ceny. Ja powiem Wam tak, ja czapek z daszkiem nie noszę. No nie wiem, mam też bardzo dużo włosów. No na pewno to bardziej by pasowało do związanych włosów niż do rozpuszczonych. Ale tak, wiecie, miałabym ochotę czasami dodać sobie koloru. I stąd ta czerwona czapka. Przy okazji tej czapki pokażę teraz z mojego tego mniejszego zamówienia. Zamówiłam sobie trencz w takim kolorze. On jest na stronie jako zielony. 38 od razu mówię. Ja na co dzień noszę rozmiar L, XL w zależności, ale no w ogóle sinsay jest tak przeróżny w rozmiarówce, że z Sinsaya potrafię mieć właśnie M-ki, czasami spodnie potrafię mieć 44, także jest różnie. No i teraz tak, ten płaszcz, ten trencz, on jest długi. Jak to trencz? Znaczy nie, no nie każde trencze są długie. I ja nie wiem, co ja myślę o tym trenczu. Czy on mi się podoba? A w ogóle te paski mi powypadały stąd. Zamówiłam ten trencz ze względu na kolor właśnie, bo wiedziałam, że w tym jaśniejszym to nie, bo jest mi za jasny, ale też nie wiem, czy ten.
Mój mąż oczywiście jak zobaczył, to powiedział, że no inspektor Gadżet. I no nie wiem, jak ty się w tym dobrze czujesz, ale taki trochę inspektor Gadżet. No i ja sama nie wiem. Ja sama nie wiem, ja już go mam od kilku dni, bo on mi przyszedł wcześniej i nie wiem. Ale myślę, że nie. Myślę, że w ogóle ja w takich długościach to chyba nie. Także myślę, że płaszcz pójdzie do oddania. Kolejną rzeczą, którą Wam od razu pokazuję na sobie, bo koszula jest z poprzedniego haulu, ale też Wam wrzucę tutaj link. Natomiast spodnie, mówiłam Wam przy tamtych szarych spodniach, że ja sobie wymienię na te spodnie. I to są paper bagi, także one tutaj są takie. Rozmiar to jest XL moich. One są z takiego no sztucznego materiału i z takiego na pewno też przewiewnego, o, że w nich na jakieś takie wiatry to wyjść za bardzo nie można, bo będzie w nich zimno, bo one nic w ogóle nie dają ciepła. Ale mają ładny kolor, ładny krój. No i te spodnie akurat sobie chyba zostawię, bo myślę, że szary kolor też fajnie, one w ogóle są w zestawie z tym paskiem, że szary kolor fajnie pasuje też do wielu stylizacji. Tutaj akurat zestawiłam właśnie z tą koszulą na taki bardziej też biurowy, codzienny look, ale dla mnie nie biurowy, ale codzienny jednak też look właśnie do tych koszul. Ja czy do tej, czy mam też taką różową w paski, to też bym do tych spodni śmiało założyła. Ja tak jak już mówiłam, spodnie mam w rozmiarze XL, a ceny będziecie miały, jak wejdziecie w link. Aha, tu mam jeszcze jedną bluzę dla Alana w tym zamówieniu. Ciężko było, powiem Wam, znaleźć dla chłopca. To jest 140, pomimo że na niego ona już będzie taka teraz na styk. Ja mu z reguły kupuję większe, ale nie było innej rozpinanej, a Alan bardzo lubi rozpinane, a ta nawet jak on zaraz wyrośnie, to i tak zostanie dla Aleksa po prostu klasyczna czarna bluza rozpinana. No i teraz tak. A miałam założyć ten płaszcz do tej czapki, zobaczyć jak to będzie wyglądało. No nie mogło się obejść też bez dresu. Tym razem wybrałam szary dres. W ogóle powiem Wam, że ja, wiecie, że ja lubię bluzy i na Sinsayu jest tyle ładnych bluz. Ja się tak nie mogłam zdecydować, którą wybrać. Czy wybrać dres, czy wybrać jakieś bluzy. On jest już, widzę, że jest bardzo ocieplany, tak mocniej ocieplany. To też za długo w nim nie pochodzę. I wzięłam tak, spodnie w rozmiarze M. Na pewno?
Bluzę w rozmiarze S. Spodnie powinnam wziąć L. Zobaczymy, czy będą te M-ki na mnie dobre. Nie wiem, może ja czasami też jak czytam opinie ludzi, jak tam piszą, to też wtedy się tym sugeruję. Ale bluza widziałam, że jest raczej duża. No ale bardzo ładna, bardzo ładny, jasny kolor. Dobra, to teraz wskakuje ten właśnie dres. Dobra, jestem z dresem. Nie, ja w ogóle źle spojrzałam, przecież te spodnie są L-ki, a nie M-ki. I idę, patrzę w telefon w zamówieniu, mówię, kurczę, ja zamawiałam L. I potem patrzę na metkę, nie wiem, ja na coś innego musiałam spojrzeć na rozmiar, że to jest M. Spodnie L, bluza S i jest dla mnie idealny. I jest piękny. Taki jasny. Jest taki mega w ogóle wygodny. Ta szara dresówka jest taka milusia w ogóle bardzo. Nie wiem, do kiedy będę mogła chodzić na takim ociepleniu, ale teraz jest taka pogoda, że właśnie nawet na co dzień już tylko do kamizelki. Ale teraz patrzcie to. W ogóle, no giga mi się podoba ten dres, naprawdę ten kolor. Przepiękny. Przepiękny, nawet bardziej niż... Ja zawsze myślałam, że ja bardziej raczej beż, a tu szary. I do tego patrzcie ta czapka. A zaraz jeszcze zwiążę włosy, bo w rozpuszczonych to... Myślałam, że nie będę zostawiała tej czapki, ale jednak podoba mi się. A jak ja bym miała jeszcze do tego związane włosy, to też myślę, że fajnie. Czapeczka będzie się prezentowała. Nie no, z dresu jestem bardzo zadowolona i w końcu dobrze trafiłam z rozmiarem. Ale to też przez to, że już mam za sobą zamówienie. To jest mój trzeci dres, gdzie tam zamawiam. I w końcu, tak jak lubię, zamówiłam. Czyli bluza S, że jest, wiecie, na mnie tutaj w ogóle jest na mnie okej po prostu, tak? Ja nie lubię oversize'owych modeli, dlatego biorę takie bardziej dopasowane, ale też nie takie, wiecie, żeby mnie tak opinały, nie? Tylko ona jest taka normalna na mnie. I spodnie L też jest ok. I w M-kę bym na pewno weszła, bo tutaj też jeszcze mam miejsce jak gdyby, ale tu akurat w spodniach lubię czuć się luźno. No, w takiej odsłonie to żeście mnie jeszcze nie widziały, że z czapka z daszkiem. Ja mam gdzieś tam jakąś jedną czapkę z daszkiem. Bardziej zakładam ją na plaży po prostu jak jesteśmy. Ale ta czerwona na wiosnę, czad do tych dresów albo do jakiejś właśnie katanki jeansowej i do tego tylko czerwone usta jako to i to akcent. Myślę, że będzie bardzo fajnie. No i już wiem, dlaczego pomyślałam, że są to M-ki. Zobaczcie, metka jest tu L-ka, L-ka, ale tu wszyta jest M-ka i ja nie wiem teraz, czy to jest M-ka, czy to jest L-ka. No ale na całe szczęście są dobre, ale jest tutaj babol.
No dobra, kolejne rzeczy. Ja wiecie, zauważyłyście, ja też lubię w komplety, nie? Ja lubię w komplety. No i tu sobie stworzyłam komplet. To jest taki półgolfik, rozmiar L. To jest taka mleczna czekolada. Myślę, że kolor do mojego typu urody będzie petarda. Na to ta jakaś katanka w panterkę. I słuchajcie, wzięłam sobie te leginsy flarek, które ostatnio miałam czarne. I one są, wiecie, to jest jedna aukcja i wybieramy kolor. Czarny był brązowy, chyba jeszcze i granatowy. I ja te, co miałam czarne, mówię, no to biorę sobie jeszcze brązowe w rozmiarze M, bo ja finalnie tamte leginsy poszłam i wymieniłam na M-kę, bo one też jakieś takie wypadały luźne. A to jest zupełnie w ogóle inny materiał, to nie są w ogóle te same leginsy. Albo oni mi się pomylili, bo oni mi dali jakieś takie na siłownię, Gym Hard M. A czy one są w ogóle, nie no, są w dzwony. I z takiego materiału i ja tu nie wiem, czy ta M-ka teraz będzie na mnie dobra. Tamten model, no to już sprawdziłam. A tu, no mierzymy. Kurczę, i w ogóle kolorystycznie to miał być komplet, a też zupełnie się różnią te dwa kolory. Mierzymy. No i jestem. No i tak, golfik jest naprawdę piękny i do mnie tak fajnie kolorystycznie myślę, że wygląda. Ale leginsy, weszłam oczywiście teraz też w aplikację i nie, ja coś źle patrzyłam. Tamte leginsy elastyczne są tylko w czarnym kolorze. Nie wiem, dlaczego mi jakoś przeskoczyły, że one są też w innych kolorach. No te, powiem Wam tak. Rozmiar jest ok, tu nie mam się do czego przyczepić, nie są, ani mi się nigdzie nie wrzynają, nie opinają mnie i tak dalej. Ale ten kolor trochę taki jasny, wolałabym iść w taką gorzką czekoladę w tych spodniach. Nie wiem, jeszcze o nich pomyślę. No i to jest tak jak mówię, z takiego bardziej materiału wyszczuplającego, o tak. Przyniosłam sobie też tą katankę jeansową w panterkę właśnie. Ona też jest z Sinsay, ja Wam też ją podlinkuję. Tak wygląda fajnie właśnie do katanki, tak z myślą o właśnie takich panterkowych tych moich katankach myślałam, zamawiając sobie ten golfik. No a tutaj, no nie wiem, szkoda, że to nie tamten model, taki prążkowany, bo tamte leginsy są cudowne, nawet pomimo, że w ogóle one są M-ki, ja je wzięłam, to one są takie właśnie mega w ogóle wygodne, luźne nawet bym powiedziała tutaj w pasie, także no wielka szkoda. Nad tymi się będę jeszcze, czy je zostawić, czy je, nie wiem, oddać, sprzedać. Zobaczymy. No i teraz została mi ostatnia rzecz z tego zamówienia i to jest znowu piżama, ale nie mogłam się oprzeć temu wzorowi. Piżama jest w rozmiarze XL. I słuchajcie, w to lato w ogóle motyw cytrynek to będzie hit. To będzie hit. Zobaczcie na to.
Tutaj chyba to też jest wiskoza, bo to też jest takie chłodne, ale zaraz zerknę. Na różowym tle cytrynki. Ogólnie te cytrynki dla mnie mogłyby być takie jeszcze subtelniejsze, jaśniejsze. Ale no lubię w ogóle ten krój piżamy, gdzie są te góry zapinane na guziczki. Też ją dla Was przymierzę. Tak, to jest 100% wiskoza, czyli właśnie ona jest taka fajna, chłodna przy ciele, idealna na wakacje. No zobaczcie na ten, w ogóle no wisienki to już w tamtym roku były modne. W tym roku wisienki, jakieś truskaweczki, cytrynki, taki motyw owoców. Już na teraz wiosnę, lato. Przepiękna. Także zakładam Wam jeszcze tą piżamkę.
Hear me out. It's all the things you
No i jestem w piżamce. Tadam. Z kieszonkami jeszcze jest piżamka nawet. Tu widzicie, w piżamkach wiem, że w Sinsayu XL i XL jest na mnie super fajna. Bardzo ładnie się prezentuje wzór. Także już zbieram też piżamy na wakacje, jak będziemy gdzieś lecieć, bo my w tym roku lecimy wcześniej na wakacje. Także już też zbieram właśnie piżamki. Pamiętajcie o tym, że wszystkie linki macie na dole w opisie. Wchodźcie, sprawdzajcie ceny, no i piszcie, co Wam się najbardziej spodobało i co Was skusiło, co sobie zamówicie. A my widzimy się już w kolejnym filmie. Zostaw kciuka, jeżeli chcesz więcej takich hauli. Do zobaczenia. Pa! Pamiętaj o subskrypcji.